Tutaj podsumujemy nasze dzisiejsze sportowe świętowanie. Przed chwilą mieliśmy prośbę, aby wyróżnić w pierwszej kolejności niepełnosprawnych z racji tego, że muszą już jechać do domu. I drodzy Państwo, jak widzieliśmy, jako pierwsi wjechali na nasz stadion, na linię mety pan Marek Szczepański i Mariusz Gryglas. Zapraszamy obydwu panów. A o wręczenie nagrody poproszę panią senator Grażynę Annę Sztark i burmistrza Waldemara Miśko. Panie burmistrzu, pierwsza nagroda, a więc prosimy w tej kolejności. Szanowni Państwo, a więc rekord nie został pobity, przypomnę, 44,09 jak na razie jest do pobicia. Pierwsze miejsce zajął Banetola z Etiopii. Zapraszamy na podium na miejsce pierwsze. Miejsce drugie. Hilary Kibet Rotich, Kenia. Miejsce trzecie. Musa Faustin, Tanzania. Miejsce czwarte. Michajło Iweruk, Ukraina. Miejsce piąte. Aktualny mistrz Polski w maratonie Radosław Dudycz. Miejsce szóste Maciej Miereczko z Włocławka. Miejsce siódme Aleksander Babajka z Ukrainy. Miejsce ósme Aleksander Łabuziuk, także z Ukrainy. Miejsce dziewiąte Jarosław Cichocki, Białogard. I miejsce dziesiąte Krzysztof Pokrzywiński, Police. O wręczenie nagród, ponieważ jest to najlepsza dziesiątka. Poprosimy w tej chwili więcej osób. Poprosimy panią Barbarę Niekrasz. Przypomnę, proszę państwa, małżonek Józef Niekrasz był pomysłodawcą i pierwszym organizatorem biegu 19, 20 już lat temu. Drugą osobę, którą prosimy o wręczenie, prosimy do księdza Krzysztofa Włodarczyka, dyrektora Wydziału Duszpasterskiego Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej i do pomocy zastępca burmistrza miasta Karlino, pan Piotr Woś. Prosimy bardzo. Dziękujemy. Najlepsza dziesiątka. Zapraszamy w roku przyszłym. W tej chwili najlepsza szóstka pań w dzisiejszym biegu. Miejsce pierwsze, Alena Serdiuk, Ukraina. Miejsce drugie, Swietłana Stanko, także z Ukrainy. Na miejscu trzecim Abera Wontmisz z Etiopii.
Prosimy. Miejsce czwarte Swietłana Kudelich z Białorusi. Miejsce piąte Ewa Churyń, maratończyk Team Szczecin. I miejsce szóste Agnieszka Matyka, Klub Sportowy Olszewski Synowie, PSP Malechowo. Zapraszamy. Gratulacje. I w kategorii K1, czyli pań, najlepszymi zawodniczkami zostały Beata Pokrzywińska, Police. Na miejscu drugim Klaudia Krzemińska, Karlino. Na miejscu trzecim Monika Świrko, Karlino. O wręczenie nagrody poproszę panią senator Annę Grażynę Sztark. I brawa najlepsza trójka w kategorii K1. Dziękujemy serdecznie. Kategoria K2. I tutaj najszybszą zawodniczką została pani Iwona Młodziejewska, Wygan Kołobrzeg. Na miejscu drugim Małgorzata Sych, Dziwnów. Na miejscu trzecim debiutująca w naszym biegu pani Joanna Łukaszewicz, Białogard. Zapraszamy serdecznie. Kategoria K3. W kategorii K3 najszybszą zawodniczką została pani Henryka Skalska, TKKF Tyta Police.
I głównego wokalu.
Na miejscu drugim pani Jolanta Mejka, Kamień Pomorski. Miejsce trzecie Joanna Konkel, Olszewski Synowie Sławno. Dziękujemy serdecznie. Gratulacje. I kategoria K4. Najszybszymi zawodniczkami tutaj zostały pani Dorota Gudaniec, Koszalin Triatlon. Na miejscu drugim Marianna Staszyńska z Białogardu. I uwaga, drodzy Państwo, pani Helena Sak, Karlino na miejscu trzecim. Jak wspominałem, pani Helena Sak we wszystkich biegach, które były w Karlinie, biegała. Tu od początku zaczęła swoje sportowe zmagania.
Pani Heleno, warkocz do przodu. Do przodu warkocz. Jeden. Jeden chociaż.
Pamiątkowe puchary i nagrody rzeczowe.
O, o, o.
Przechodzimy do kategorii mężczyzn, kategoria M1. Najszybszym w tej kategorii został pan Grzegorz Swędrowski, Maniak Wolin, klub sportowy Maniak Wolin, fajnie się nazywa. Na miejscu drugim Wojciech Zienkiewicz z Tychowa i na miejscu trzecim Bartosz Redka, Forma Rosnowo.
Idą?
Idź ich zawołaj i powiedz, że mają tu do nas przyjść. Idź.
Jeszcze jeden zawodnik.
Idź ich zawołaj.
Grzegorz Swędrowski, KKS Maniak Wolin.
No to biec już może pani zaczynać.
Kategoria M2.
Idź. Powiedz, że
Na miejscu pierwszym Jacek Dąbrowski, Kalisz Pomorski. Na miejscu drugim Grzegorz Antosik, Bryza Postomino. Na miejscu trzecim Grzegorz Naglacki, Trzebiatów. Zapraszamy serdecznie. Najlepsza trójka w kategorii M2. Jacek Dąbrowski, Grzegorz Antosik i Grzegorz Naglacki. Dziękujemy, gratulujemy, zapraszamy panów w przyszłym roku. Kategoria M3.
To przyszedł ten.
Tutaj najszybszym zawodnikiem w tej kategorii został Robert Sobczyk z Kliszowa. Klub Biegacza Kliszów. Na miejscu drugim Dariusz Jeszka, Florian Chojnice. Na miejscu trzecim Henryk Sztymczak, Słonino. A dla informacji Państwa, dzisiaj w biegu wziął udział po raz pierwszy Paweł Niekrasz.
1, 1, 2, 3. 1, 1, 1, 1, 2, 3. 2, 3, 1, 2, 1, 2, coraz lepiej. 1, 2, 3.
Kategoria M4. Kolejni zawodnicy na miejscu pierwszym Marek Kierkosz, TKKF Koszalin. Na miejscu drugim Krzysztof Witkowski, MKS Święć-Sławno. Na miejscu trzecim Krzysztof Ochnio, Kołobrzeg. Ale panów dwóch nie mamy jeszcze. Kierkosz Marek, Krzysztof Witkowski, Krzysztof Ochnio. Zapraszamy. Przechodzimy dalej, kategorii M5. W kategorii M5 Adam Musiał na pierwszym miejscu, Krzyż Wielkopolski. Zapraszamy, jeżeli pan Adam jest tutaj. Na miejscu drugim Tadeusz Goźliński i na miejscu trzecim Bogusław Barański, Trzebiatów. Bogusław Barański już dzisiaj wygrał bieg samorządowców, a teraz na miejscu trzecim swojej kategorii wiekowej. Nie opuścił biegu chyba u nas Bogusław. Wszystkie, wszystkie, prawda? Dzisiaj zastępca burmistrza w Trzebiatowie. O wręczenie